WIMAX, autoryzowany dystrybutor czeskiej firmy ATEAS, prezentuje analitykę obrazu wykorzystującą unikalną technologię sieci neuronowych Deep Learning, która umożliwia błyskawiczne odnalezienie poszukiwanej osoby w nagraniach zarejestrowanych przez system monitoringu. Prezentacja jest przeznaczona dla osób zajmujących się profesjonalnie systemami zabezpieczeń i ze względu na swoją specyfikę i złożoność trwa blisko siedem minut. Zapraszamy do obejrzenia materiału. Wyszukiwanie rozpoczynamy od przeglądania nagranego materiału. Nagranie zatrzymujemy w momencie, w którym w kadrze jednej z kamer pojawia się wyszukiwana osoba. Uruchamiamy interfejs wyszukiwania systemu analityki ATEAS. Zaznaczamy obszar wokół poszukiwanej osoby, którą chcemy odnaleźć w nagranym materiale systemu monitoringu. Ustawiamy przedział czasu, w którym chcemy przeszukać nagrania. Ustawiamy parametry wyszukiwania i sposób, w jaki system ma dokonywać wyszukiwania w nagranym materiale. Ustawiamy zakres wyszukiwania. W naszym przypadku są to wszystkie kamery. Uruchamiamy wyszukiwanie systemu analityki ATEAS. Otrzymujemy wyniki wyszukiwania, które są pokazywane przez system w postaci sekwencji nagrań z poszczególnych kamer. Klikając na otrzymane w wyniku wyszukiwania poszczególne sekwencje nagrań z kamer, możemy przeglądać materiał i analizować, jak poszukiwana przez nas osoba poruszała się w obszarze, w którym system monitoringu rejestrował obraz. Najpierw prezentujemy zarejestrowane nagrania z kamer znajdujących się wysoko na budynku, na których system odszukał poszukiwaną osobę w czasie jej pierwszego przejścia przez obszar monitorowany.
Następnie prezentujemy zarejestrowane nagrania z kamer znajdujących się nisko na budynku, na których system odszukał poszukiwaną osobę w czasie jej pierwszego przejścia przez obszar monitorowany. Znalezienie poszukiwanej osoby w nagranym przez system materiale na tym się jednak nie kończy. System analityki ATEAS odnalazł poszukiwaną osobę w nagranym materiale, kiedy poszukiwana osoba pojawiła się ponownie trzydzieści pięć minut później, to jest w czasie jej drugiego przejścia przez strefę nadzorowaną przez system. Kolejne prezentowane sekwencje, wyszukane przez system ATEAS, pokazują drugie przejście poszukiwanej osoby przez obszar monitorowany. Zwróćmy uwagę na dokładność, z jaką system ATEAS znalazł w nagranym materiale poszukiwaną osobę. Pomimo tego, że osoba pojawiała się w polu widzenia kamer na bardzo krótko, była częściowo zasłonięta przez różne przeszkody, przez co była widoczna tylko częściowo.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do współpracy.